Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek to jeden z najbardziej zagadkowych przypadków we współczesnej Polsce. Od tamtej lipcowej nocy minęło już wiele lat, a odpowiedzi wciąż brakuje. W przestrzeni publicznej powstały dziesiątki hipotez. Jedne wskazują na przypadek, inne. Klasyczna wersja wydarzeń zakłada, że Iwona po opuszczeniu sopockiego klubu około godziny 2 w nocy udała się pieszo w stronę swojego domu. Monitoring miejski miał zarejestrować jej sylwetkę w kolejnych punktach. Najpierw na terenie Sopotu, następnie wzdłuż deptaka, dalej w okolicach parku w Jelitkowie i aż do fragmentu trasy w Gdańsku, gdzie jej ślad się urywa. Właśnie ta rekonstrukcja, oparta na obrazie z kamer, stanowiła przez lata oś całego śledztwa. Problem w tym, że nagrania nie tworzą pełnego, nieprzerwanego ciągu. Są fragmentaryczne, pochodzą z różnych urządzeń o odmiennej jakości obrazu i obejmują jedynie część trasy. Pomiędzy zarejestrowanymi odcinkami istnieją luki, miejsca, w których nie było kamer lub sprzęt nie działał. To właśnie w takich lukach mogło dojść do zdarzeń, które zupełnie zmieniły bieg historii. Hipoteza mechanizmu podwójnego tropu zakłada, że w pewnym momencie monitoring nie rejestrował już Iwony, ale inną osobę, którą błędnie uznano za nią. W praktyce oznacza to, że dziewczyna mogła zniknąć znacznie wcześniej niż przyjęto, a wszystkie późniejsze nagrania przypisane jej sylwetce przedstawiają kogoś innego. Kobietę o podobnym wzroście, sylwetce, długości włosów czy ubraniu. Warto pamiętać, że jakość kamer w 2010 roku była daleka od dzisiejszych standardów. Obraz był ziarnisty, często pozbawiony kolorów, nagrania wykonywano w słabym świetle latarni ulicznych, w takich warunkach bardzo łatwo o pomyłkę. Wystarczyło, że w tym samym czasie inną trasą szła kobieta o zbliżonym wyglądzie, by śledczy uznali, że to wciąż ta sama osoba. Historia kryminalistyki zna przypadki, w których błędna identyfikacja na nagraniach prowadziła do całkowitego wypaczenia śledztwa. Znane są sytuacje, gdy organy ścigania przez wiele miesięcy poszukiwały osoby, która w rzeczywistości w ogóle nie znajdowała się na nagraniu, a jedynie przypominała sylwetką ofiary. W przypadku Iwony mogło być podobnie. Jeśli tak było, oznacza to, że wszystkie dalsze analizy, w tym obecność tzw. mężczyzny z ręcznikiem, dotyczą zupełnie innej historii niż ta, której bohaterką była zaginiona dziewczyna. Ten scenariusz tłumaczyłby także brak jakichkolwiek materialnych śladów w dalszej części trasy. Poszukiwania prowadzone w lasach, przy plaży czy na terenie parku mogły nie przynieść efektu, bo Iwona nigdy tam nie dotarła. Jej prawdziwy los rozstrzygnął się wcześniej, poza zasięgiem kamer, a to, co znamy z nagrań, było jedynie złudzeniem ciągłości. Według oficjalnej narracji Iwona po opuszczeniu klubu kieruje się w stronę domu i jej sylwetka jest rejestrowana na kolejnych kamerach. Ale jeśli przyjąć, że hipoteza podwójnego tropu jest prawdziwa, obraz sytuacji wygląda zupełnie inaczej. Pierwszy etap: opuszczenie klubu. Iwona wychodzi z lokalu w centrum Sopotu.
Jest zmęczona, zdenerwowana po wcześniejszych sprzeczkach, a droga przed nią wydaje się długa. Ten moment mamy potwierdzony. Monitoring rejestruje ją przy wyjściu, świadkowie również widzą jej sylwetkę. To jedyny fragment nagrania, którego autentyczność nie budzi wątpliwości. Drugi etap, pierwsze luki w monitoringu. Dziewczyna rusza w stronę deptaku. Kamery miejskie obejmują część trasy, ale nie wszystkie ulice. Właśnie w tych pierwszych lukach mogło dojść do kluczowego zdarzenia. Skrętu w boczną alejkę, spotkania z kimś znajomym lub wejścia w inną przestrzeń. Jeśli w tym momencie straciliśmy ją z pola widzenia kamer, późniejsza rekonstrukcja opiera się już tylko na założeniu, że wciąż szła główną trasą. Trzeci etap, pojawienie się drugiej sylwetki. W dalszej części nagrań widać kobietę idącą w stronę parku. To właśnie ona została uznana za Iwonę. Jednak jakość obrazu nie pozwala jednoznacznie stwierdzić, że to ta sama osoba. Brak wyraźnych cech twarzy, podobny wzrost, podobne włosy i sukienka wystarczyły, by uznać, że to ciągłość. W rzeczywistości mogła to być zupełnie inna kobieta wracająca z imprezy. W tamtym rejonie nocą przemieszczało się wiele osób, co dodatkowo zwiększało ryzyko pomyłki. Czwarty etap. Interpretacja śledcza. Śledczy, którzy analizowali materiał, przyjęli, że nagrania przedstawiają Iwonę. W ten sposób powstała spójna linia wydarzeń. Wyjście z klubu, droga deptakiem, park, promenada i zniknięcie w okolicach Gdańska. Ta linia była powtarzana w raportach, w mediach, w analizach specjalistów. Z czasem stała się faktem świadomości społecznej, choć w rzeczywistości opierała się jedynie na założeniu. Piąty etap – konsekwencje dla poszukiwań. Jeżeli rzeczywiście doszło do błędu w identyfikacji, oznacza to, że Iwona mogła zniknąć znacznie wcześniej, jeszcze w Sopocie. Wszystkie działania poszukiwawcze prowadzone na trasie od parku w Jelitkowie do Gdańska mogły więc dotyczyć niewłaściwego obszaru. Poszukiwania w lasach, sprawdzanie plaż, analizy ruchu osób widocznych na nagraniach – wszystko to koncentrowało się na błędnym odcinku. Tymczasem właściwe miejsce zniknięcia pozostało poza zainteresowaniem, bo monitoring błędnie wskazał inną trasę. Szósta faza, rola mężczyzny z ręcznikiem. Kluczowy wątek całej sprawy, czyli postać tak zwanego mężczyzny z ręcznikiem, także mógł być elementem podwójnego tropu. Jeżeli sylwetka kobiety widocznej na nagraniu nie była Iwoną, wówczas również mężczyzna, który szedł za nią, nie miał z nią nic wspólnego. Cała energia śledztwa i opinii publicznej została więc skierowana na relacje między dwiema przypadkowymi osobami, podczas gdy prawdziwy los zaginionej rozgrywał się w innym miejscu. Hipoteza mechanizmu podwójnego tropu zakłada więc, że w pewnym momencie nocnej wędrówki Iwona zeszła z głównej trasy i zniknęła poza zasięgiem kamer. To, co później oglądamy na nagraniach, nie dotyczy już jej osoby.
Oznacza to, że cały obraz wydarzeń, który znamy, jest złudzeniem spójności, a prawdziwy przebieg nocy pozostał w cieniu poza kadrem. Jeśli przyjąć, że hipoteza mechanizmu podwójnego tropu jest prawdziwa, oznacza to, że całe śledztwo od samego początku było prowadzone na podstawie błędnego założenia. Skutki takiej pomyłki są ogromne. Obejmują zarówno kierunek działań operacyjnych, jak i sposób, w jaki przez lata budowała się narracja wokół tej sprawy. Błędny punkt odniesienia. Najważniejszą konsekwencją jest przesunięcie punktu, w którym Iwona po raz ostatni była widziana. Oficjalnie przyjmuje się, że jej ślad urywa się na gdańskim odcinku trasy, gdy kamera monitoringu uchwyciła jej sylwetkę po raz ostatni. Jeśli jednak te nagrania przedstawiają inną osobę, to ostatnie pewne miejsce przebywania Iwony znajduje się znacznie wcześniej, jeszcze w Sopocie. To fundamentalna różnica. Oznacza to, że dziewczyna mogła nigdy nie dotrzeć do parku w Jelitkowie, a wszystkie dalsze hipotezy o uprowadzeniu na terenie Gdańska, o spotkaniu z mężczyzną z ręcznikiem, o zniknięciu przy plaży tracą podstawy. Konsekwencje dla poszukiwań. Na podstawie przyjętej rekonstrukcji przez lata prowadzono szeroko zakrojone akcje poszukiwawcze. Przeszukiwano lasy, sprawdzano tereny nadmorskie, analizowano nagrania z kamer w Gdańsku. Wszystkie te działania były jednak oparte na założeniu, że Iwona faktycznie dotarła do tych miejsc. Jeżeli hipoteza podwójnego tropu jest prawdziwa, oznacza to, że ogromne zasoby zostały skierowane w niewłaściwą stronę, a realne miejsce, w którym zaginęła, pozostało nieprzebadane. Rola świadków. Hipoteza ta rodzi także pytania o świadków. Jeśli Iwona zniknęła wcześniej, być może ktoś widział ją w sytuacji, która nie pasowała do oficjalnej wersji i dlatego nie została uznana za istotną. Świadkowie często kierują się tym, co podają media. Jeśli przekaz brzmiał, że dziewczyna była widziana w Jelitkowie, to osoby, które widziały ją w Sopocie, mogły uznać, że się pomyliły. Tymczasem ich relacje mogły być prawdziwe, a jedynie nie pasowały do przyjętej narracji. Wpływ na wątki poboczne. Hipoteza podwójnego tropu podważa także znaczenie wielu pobocznych wątków, analizy zachowania mężczyzny z ręcznikiem, próby odtworzenia jego trasy, interpretacji jego gestów. Wszystko to mogło nie mieć związku ze sprawą. Jeśli kobieta widoczna na nagraniu nie była Iwoną, to również obecność tajemniczego mężczyzny nie ma znaczenia. W ten sposób śledztwo mogło przez lata koncentrować się na osobach i sytuacjach, które były całkowicie obce wobec losów zaginionej. Wnioski dla śledztwa. Najważniejszy wniosek z tej hipotezy brzmi, aby posuwać się naprzód, trzeba ponownie zweryfikować każdy fragment materiału dowodowego. Należałoby wrócić do pierwotnych nagrań, ocenić je przy użyciu współczesnych metod i technologii, a także ponownie przeanalizować obszary w Sopocie, które wcześniej mogły zostać zlekceważone. W praktyce oznacza to konieczność powrotu do punktu wyjścia i zbudowania narracji od nowa, bez założenia, że wszystkie sylwetki na nagraniach to ta sama osoba. Zmiana perspektywy. Hipoteza mechanizmu podwójnego tropu nie wskazuje winnych, nie przesądza o przyczynach zaginięcia, ale zmienia perspektywę całej sprawy. Pokazuje, że nawet w tak nagłośnionym śledztwie kluczowy dowód może okazać się złudzeniem.
a wieloletnie działania mogą być oparte na błędzie interpretacyjnym. W tym sensie sprawa Iwony staje się także lekcją dla organów ścigania, że każde założenie, nawet pozornie oczywiste, musi być weryfikowane wielokrotnie. Hipoteza podwójnego tropu to jeden z najbardziej radykalnych, ale jednocześnie logicznych sposobów spojrzenia na sprawę Iwony Wieczorek. Zakłada, że to, co uznano za pewnik, mogło być błędnym tropem, a cała narracja, którą znamy, dotyczy kogoś innego. W takim ujęciu zaginięcie Iwony nie rozgrywa się w cieniu parku w Jelitkowie ani na gdańskim odcinku trasy, lecz znacznie wcześniej, w miejscach, które przez lata były poza uwagą śledczych. Nie daje to odpowiedzi na pytanie, co dokładnie się wydarzyło, ale pozwala inaczej spojrzeć na fundament całego śledztwa. Być może prawda kryje się właśnie w tej pomyłce, w złudzeniu ciągłości nagrań, które od lat przyjmujemy za pewnik. A co wy sądzicie o tej hipotezie? Czy błędna identyfikacja mogła sprawić, że przez kilkanaście lat szukaliśmy odpowiedzi w niewłaściwym miejscu? Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie ten scenariusz.